Rozdział pierwszy. Niespodziewana konferencja prasowa, fałszywy fotoreporter, łapać baturę, czy uda się odtworzyć utraconą mapę. Po powrocie z Górowa Iławeckiego ulokowaliśmy wraz z panem Tomaszem jego naburmuszoną siostrzenicę w łódzkim ekspresie. Narzekała, że Murzyn zrobił swoje i Murzyn może odejść, ale pan Tomasz był nieubłagany i nie miał zamiaru przedłużać Zośce wakacji. Ja pomachałem jej ręką, na co młoda dama odpowiedziała mi pokazaniem języka i tak się rozstaliśmy. Wsiedliśmy z szefem do Rosynanta i pojechaliśmy do mnie, by przy mocnej kawie i wonnej herbacie jeszcze raz obejrzeć starannie mapę ukrywającą tajemnicę, jak przypuszczaliśmy, bursztynowej komnaty. I co pan sądzi? Spytałem, nabijając fajeczkę. Czy cudo z jantaru jest ukryte w miejscu zaznaczonym tym krzyżykiem? A może niemiecki napis „Ona jest tu” dotyczy jakiegoś innego skarbu? Szef łyknął kawy z widoczną przyjemnością i milczał przez chwilę. Widzisz, Pawle, odezwał się wreszcie z lekką ironią. Już zastanawiasz się, czy tam ukryto bursztynową komnatę lub inne skarby, a przecież nie wiesz jeszcze, gdzie to oznaczono ów czerwony krzyżyk. Mapa jest przecież, jak to się mówi, ślepa, bez nazw i wskazówek. Myślałem, że pański znajomy kartograf, bąknąłem zażenowany. Oczywiście, że zwrócimy się i do niego, skinął głową pan Tomasz. Tymczasem pozwolę sobie pomarzyć. Otóż, Pawle, ten brzeg morski i rozpoczynające się tu wzgórza wydają mi się przypominać, tak, brzeg Zalewu Wiślanego i wzniesienie elbląskie. Masz jakąś normalną mapę tamtych stron? Na szczęście miałem taką. Jeśli się pan nie myli, spojrzałem z ponad porównywanych map, to bursztynowa komnata ukryta jest na jednym ze wzgórz pod Kadynami, słynnymi ze swej stadniny. Cóż, każdy może się mylić, rozłożył ręce szef, ale widać było, że jest z siebie zadowolony. Tak czy nie, pomoc kartografa wydaje mi się niezbędna. Jutro więc do Zbyszka, czy jak tam ma na imię pański przyjaciel kartograf. Ku memu zdziwieniu szef zachichotał. Obawiam się, że jutro nie będziesz miał na to czasu. A to dlaczego? Dlatego, że nieoceniony nasz wódz, dyrektor Jan Marczak, przygotował w tajemnicy przed tobą konferencję prasową pod smakowitym tytułem Ostateczne rozwiązanie tajemnicy bursztynowej komnaty. Za nie mówiłem. Pan Tomasz popatrzył w zadumie przez okno. Obawiam się tylko, że to ostateczne rozwiązanie może okazać się przedwczesnym, a co gorsza omyłką. W każdym razie trzymaj się, Pawełku. Postanowiłem trzymać się i to mocno. Przed snem jeszcze raz przejrzałem notatki, zastanawiając się, jakie to pułapki może szykować na nieuważnego brać dziennikarska. Zresztą uspokoiłem się szybko, bo już na tyle zdołałem poznać dyrektora Marczaka, by wiedzieć, że główną postacią konferencji będzie on sam.
Następnego dnia ogoliłem się starannie i ubrany w co bardziej odświętne szaty ruszyłem Rosynantem do ministerstwa. Prawie od progu witał mnie dystyngowanie ubrany, a rozpromieniony Marczak. Ach, panie Pawle, co za sensacja! Najpoważniejsze pisma przysłały swych przedstawicieli. Nie brak też radia i telewizji. A mapa? Gdzie ta słynna mapa? Weszliśmy do mego pokoju. Oto i ona. Rozwinąłem zszarzały rulon na stole. A ten krzyżyk to, panie Pawle? Utonąłem w objęciach dyrektora. Pilny telefon, panie dyrektorze, odezwało się od drzwi sekretarka, panna Monika. Ja zaraz, za minutkę, zawołał Marczak i wybiegł z pokoju. Pan dyrektor prosi. Usłyszałem rzeczywiście, po niedługiej chwili, w słuchawce telefonu głos panny Moniki. I wtedy ja, głupiec, ale po kolei. Udzieliło mi się widocznie podniecenie Marczaka, bo wychodząc z pokoju nie zamknąłem drzwi na klucz. Na korytarzu minął mnie jeden z przygotowujących się do konferencji fotoreporterów. Brodaty i długowłosy brunet z przewieszoną przez ramię charakterystyczną torbą. Jego sylwetka wydała mi się znajoma, ale nie przypominałem sobie żadnego zaprzyjaźnionego, kudłatego fotoreportera. Zaraz zaczynamy, poderwał się na mój widok zza ogromnego biurka dyrektor. Niech pan jeszcze raz pokaże tę mapę, panie Pawle. Lekko wzruszyłem ramionami. Została u mnie w pokoju. Jak to? A tak to, że panna Monika nie przekazała mi, bym przyniósł ją do pana. To się naprawi. Sarknąłem, odwracając się do drzwi, bo nie lubię, jak ktoś traktuje mnie jak chłopca na posyłki. Zły, szarpnąłem klamkę drzwi mego pokoju i zamarłem. Biurko, na którym powinien leżeć rulon mapy, było puste. Teraz już wiecie, dlaczego nazwałem siebie głupcem. Jeszcze w geście rozpaczy wpadłem do pana Tomasza. Nie brał pan przypadkiem mapy z mego pokoju? Nie, popatrzył na mnie zdziwiony i głos jego zabrzmiał niepokojem. Zginęła? Masz choć kopię? Uderzyłem się w piersi z siłą godną zrozpaczonego podbipięty. Miałem zrobić ksero, ale Marczak mnie zagadał. Spojrzałem przez okno. To ten skradł mapę, zawołałem na widok wskakującego do czerwonej Toyoty brodacza. Pan Tomasz już był przy mnie. Skąd wiesz, że to on? Bo to Batura! Pan Tomasz schwycił mnie za ramię. Batura? Ten kudłaty brunet? Żachnąłem się. A od czego sztuczne brody, peruki? Nawet użył barwionych szkieł kontaktowych, żebym nie poznał go po tych jego białych ślepiach. Panowie, konferencja! Mapa! Zawołał od drzwi Marczak. Nasza mapa odjeżdża w tej chwili czerwoną Toyotą, ponuro zwiesiłem głowę. Wiezie ją znany nam Jerzy Batura. A konferencja? Westchnąłem ciężko. Cóż, pójdę, przyznam się do winy.
Nigdzie pan nie pójdzie. Ze zdumieniem spojrzałem na dyrektora. Ależ żadne ale. Marczak wyprężył mięśnie. W jego oczach dostrzegłem błysk. To moja wina. Gdybym nie ogłosił o znalezieniu mapy, nie zwołał konferencji, Batura o niczym by nie wiedział. Wyjdę teraz do dziennikarzy. Zresztą jeszcze jedna sensacyjna kradzież na tropie bursztynowej komnaty ucieszy ich prawie tak samo jak jej odnalezienie. Aha, mapę skopiował pan, panie Pawle? Tak się złożyło, odpowiedziałem cichutko, że nie zdążyłem. Dyrektor wzniósł gestem grozy pięści nad moją głową. Panowie, rozległ się spokojny głos pana Tomasza, jeszcze nie wszystko stracone. Batura mógł sfotografować mapę i zniknąć, nie pozostawiając śladu. Tymczasem zabrał ją ze sobą, a póki ją ma, to nie zawadzi go poszukać. Poszukać? Popatrzyliśmy na siebie z Marczakiem w zdumieniu. No cóż, odchrząknął dyrektor, niech pan Tomaszu sobie szuka. Ja tymczasem muszę stawić czoła chlubom dziennikarskiego świata. Co powiedziawszy, wybiegł trzaskając drzwiami. Popatrzyłem błagalnie na szefa. Uśmiechnął się lekko i sięgnął po słuchawkę telefonu. Cześć Marku, tu Tomasz. Czy twoi chłopcy nie mogliby się rozejrzeć za czerwoną Toyotą? Kierowca, tu cała trudność, albo brodaty brunet, albo jasny blondyn. Raczej to drugie, bo taki powinien figurować na zdjęciu w dowodzie i prawie jazdy. Wystawiono je na nazwisko Batura, Jerzy Batura. Dobrze. Jakby co, to czekam pod telefonem w ministerstwie. A potem, szef uśmiechnął się niewesoło, potem to już będzie za późno. Siedzieliśmy w milczeniu. Raz tylko przerwanym okrzykami Marczaka, gdy wpadł jak bomba, na przemian to ciskając gromy na moją głowę, to chwaląc się, jaki to sukces odniósł na konferencji prasowej, podczas której, jak twierdził, nikt nie spostrzegł nawet, że mapy nie ma. Minęła jeszcze godzina, gdy odezwał się telefon na biurku pana Tomasza. Aż podskoczyłem do niego, ale szef zatrzymał mnie uspokajającym gestem dłoni. Tak, słucham, powiedziałem do słuchawki. Nie mów, to była jedna szansa na miliard. Przysunął do siebie notatnik i coś zapisywał. Tak, Jerzy Batura, szpital miejski, dzięki Mareczku. Jak zawsze jesteś niezawodny. Cześć. Poderwałem się z fotela. Co to znaczy Batura, szpital? Pan Tomasz przeciągnął się ze smakiem. A to, że nasz przyjaciel wpakował się swoją Toyotą pod tramwaj. O, przepraszam, to tramwaj wpakował się na niego. I teraz pan Jerzy Batura kuruje swoją połamaną nogę na oddziale ortopedii Szpitala Miejskiego. Mam zamiar zaraz tam zadzwonić i dowiedzieć się, czy można obolałego odwiedzić. Okazało się, że to możliwe w godzinach wieczornych. Ledwo się doczekałem. Ale to wszystko na nic, gorączkowałem się jadąc do szpitala wraz z panem Tomaszem. Przecież nie mam żadnego dowodu na to, że to on zakradł się do mego pokoju i zwinął mapę. Wyśmieje nas i tyle. Tak, westchnął szef, podkręcając ogrzewanie auta. Gdy wszystko zawiedzie, i perswazja może przynieść pożądany skutek.
Unieruchomiony, z nogą na wyciągu, Batura przywitał nas ironicznym łypnięciem oka spod obandażowanego czoła i salutem oklejonej plastrami ręki. Witam serdecznie panów, skinął nam głową. Choć przyznam, że nie tak szybko, ba, nawet wcale panów się tu nie spodziewałem. No, ale nie wziąłem pod uwagę szerokich znajomości pana Tomasza, kiwnął ponownie głową, na który to gest szef odpowiedział uprzejmym ukłonem. Domyślam się, że sprowadza tu panów sprawa pewnej mapy, ciągnął Batura. Obawiam się jednak, że nie będę w stanie zaspokoić ich wymagań, a nawet ciekawości. Draniu! Zacisnąłem pięści. Drań to brzydkie słowa, zaśmiał się Jerzy. Zwłaszcza gdy dotyka tak samo poszkodowanego. Ty i poszkodowany, nie mogłem wytrzymać. Pan Tomasz prawie siłą wcisnął mnie w szpitalny taboret. Uspokój się, Pawle. Mam wielką ochotę usłyszeć, co też takiego przydarzyło się panu Baturze, że uważa się za podobnie do nas poszkodowanego. Bo nie chodzi tu chyba o to złamanie, które tak boleśnie dotknęło pana, panie Jerzy. Znów nastąpiła wymiana uprzejmych ukłonów, po której Jerzy zaśmiał się cicho. Tak, noga się zrośnie. Natomiast mapa, której wartość wysoce sobie cenię, tak wysoko, że przedsięwziąłem małą wyprawę, aby sporządzić jej kopię, raczej nie wróci do mnie. A co do wyprawy, to miałem zamiar tylko sfotografować mapę. Tymczasem drogi Pawełek był taki uprzejmy, że mapa zmieniła właściciela. Po raz pierwszy. Po raz pierwszy? Nie rozumiem. Zaraz zrozumiesz, drogi Pawle. A swoją drogą ciekawi mnie, dlaczego nie sporządziłeś kopii mapy. Poderwałem się z taboretu. Skąd wiesz? Jerzy pogroził mi żartobliwie palcem, a pan Tomasz uśmiechnął się lekko. Brawo, panie Jerzy, zwrócił się do leżącego. Takich zdolności dedukcyjnych tylko pozazdrościć. Ale nie ustawałem. Przecież to proste, Pawełku. Jerzy poprawił się na poduszce. Gdybyście mieli kopię mapy, po co mielibyście się tu fatygować? Najwyżej nasłalibyście na mnie policję, a i to mało prawdopodobne, bo fant mogłem ukryć, a pozbyć się przebrania to żadna sztuka. A dzięki znajomościom pana Tomasza zaczęliście szybko mnie szukać. Po co ten pośpiech, gdyby kopia mapy była w waszych rękach? Owszem, pośpiech byłby wskazany, ale już w następnych dniach, gdybyśmy ścigali się, kto prędzej odnajdzie bursztynową komnatę. Baliście się, że wygram. Tymczasem to wy macie nade mną przewagę. Ale to jest wasza jedyna przewaga. Poruszył nogą na wyciągu i skrzywił się z bólu. Pan Tomasz popatrzył na niego uważnie. Czyżbyśmy mieli przez to rozumieć, że i pan nie ma mapy? Że mapa znów zmieniła właściciela? Jerzy z uznaniem pochylił głowę. Pana myśleniu też nic nie brakuje. Jak to się stało, że stracił pan mapę? Pochylił się nad leżącym szef. Niech mu pan nie wierzy, wtrąciłem. Blefuje. Albo ze strachu przed policją, albo chce przeczekać chwilę, kiedy jest unieruchomiony na wyciągu.
Wiesz albo nie, Paweł, skrzywił się Jerzy, ale wiele z tego, co mówię, można sprawdzić. Zresztą sprawa jest prosta. Obrobili mnie faceci, którzy wyciągali mnie z rozbitej Toyoty. Nie bardzo kontaktowałem, bo nawet nie wiem, kiedy wyciągnęli mi dokumenty. Torba z aparatem ocalała, bo zaklinowała się pod deską rozdzielczą. A portfel, w którym była mapa, fiu, ulotnił się. Jak pan myśli? Spytałem szefa, gdy odjeżdżaliśmy spod szpitala. Batura mówi prawdę? Pan Tomasz przetarł szybę gąbką. Chciałbym, żeby tak było. Powoływał się, że wiele z jego opowieści można sprawdzić. Ciekawe, czy wezwani do wypadku policjanci odnotowali kradzież dokumentów. Nie, to pewnik. Inna sprawa, że będziesz się musiał zmierzyć z Baturą w wyścigu po bursztynową komnatę, a twój jedyny handicap to jego choroba. Pokręciłem głową. Ciekawe, jak pan sobie ten wyścig wyobraża. Mapa przecież zniknęła. Uśmiechnął się lekko. Ale pozostały jej obrazy. W pamięci Batury i twojej. No i jest twoja druga przewaga nad przeciwnikiem. Patrzyłeś na mapę wiele razy. On tylko raz i to króciutko. Ale nie lekceważyłbym go. Jest wiele siły w tym człowieku.